Witamy serdecznie na naszej demofarmie w Podolanach w okolicach Legnicy na Dolnym Śląsku. Znajdujemy się na poletkach rzepaczanych. Obecnie będziemy teraz y, oceniać sytuację pod kątem przezimowania naszych odmian, które mamy założone na działce sześciohektarowej. Rzepak no, rokuje bardzo dobrze na chwilę obecną. Plantacja jest zaopatrzona już w stu procentach, jeśli chodzi o azot wiosenny. Zastosowaliśmy tutaj jeden produkt, Yarabela Sulfan. Rzepak jest posiany w technologii strip-till, gdzie łącznie z wysiewem nasion zaaplikowaliśmy trzysta kilo nawozu Yaramila Viking czternaście czternaście dwadzieścia jeden, ponieważ na taką ilość pozwalała nam głowica wysiewająca w siewniku. Jeśli chodzi o dokarmianie dolistne w rzepaku, w całości pokryliśmy je na jesień w postaci produktu Yaravita Brassitrel Pro oraz preparatu Yaravita Bortrac. Co do nawożenia dolistnego, myślę, że w przeciągu kilku najbliższych dni, ponieważ wegetacja już ruszyła bardzo mocno, łącznie z fungicydem TOPREX zaaplikujemy nasz produkt Yaravita Brassitrel Pro w dawce dwa litry na hektar. Do tego dołączymy bor w postaci Yaravita Bortrac w ilości około półtora litra na hektar. Plantacja rokuje naprawdę bardzo dobrze.
Obsada była, z tego co pamiętam, na trzydzieści pięć roślin. Z perspektywy jesiennej mieliśmy też w sumie dobry układ warunków pogodowych, bo zastosowana regulacja jesienią, też preparatem TOPREX. Takie martwe, stare liście sklejone. To jest typowy właśnie objaw pleśni śniegowej rzepaku. Ona ma znaczenie w momencie, kiedy mamy uszkodzenia mrozowe, miejsca bardziej uwilgotnione i wtedy właśnie ona przejmuje kontrolę nad korzeniem, wyniszcza roślinę do końca.
Trzynaście, czternaście.
Czyli mamy dwadzieścia osiem sztuk. Idealnie.
Na jesieni został zastosowany graminicyd, również firmy Syngenta, w celu ograniczenia presji samosiewów, a także innych dosyć uciążliwych chwastów jednoliściennych. No to jak Państwo widzą po tym placu, no presja chwastów jednoliściennych jest znikoma.
Spójrzmy, jak wygląda rzepak. Tutaj mamy aganosa. Pięknie wytworzył korzeń palowy. Jak mocno ruszyły już korzenie włośnikowe. Idealne działanie Toprexu.
Łącznie z kapitalną ochroną fungicydową, która została wykonana, oraz trafionym zabiegiem, jeśli chodzi o fazę rozwojową, również zaopatrzenie rzepak w mikroelementy tutaj nam się ładnie uwidacznia, ponieważ mamy stożek wzrostu o pięknym, ładnym kolorze i nie widzimy żadnych przestworów wewnątrz rośliny. Miękisz nie wykazuje żadnego braku, niedoboru boru, co pomaga w starcie, jeśli chodzi o wiosenną wegetację. Jeśli będziemy wykonywać teraz zabieg fungicydowy, również te mikroelementy zostaną zaaplikowane, ponieważ jak wiadomo, bardzo ważną rzeczą jest działać profilaktycznie, a nie już interwencyjnie.
Pędy boczne. W każdym miejscu, z każdego kącika. Więc dla potencjału jest to bardzo ważne. Pęd główny mocno wybił do góry i w najbliższym czasie będzie potrzebna regulacja. Biały miąższ, nic nie jest pouszkadzane, więc z takiej rośliny możemy oczekiwać wysokiego plonu, pod warunkiem, że zabezpieczymy przede wszystkim tą roślinę.
Przed żerowaniem szkodników, a jednocześnie odpowiednio dopasujemy, skrócimy i ochronimy grzybowo. Tak szybko i na jesieni, i na wiosnę rusza tylko Aganos. Jesteśmy na kolejnej odmianie S Y Miami. Co tutaj mamy, jeżeli chodzi o obsadę? dwanaście, dwadzieścia cztery. No, obsada jest mniejsza niż na poprzednim poletku. Przepięknie siedzi w ziemi, ale już wystartował, jeżeli chodzi o pęd główny. Pędy boczne również rozwinięte. Teraz weźmiemy się za ochronę i regulację. Więc temperatury dzisiaj już tutaj na polu są w granicach piętnastu stopni, a najbliższy tydzień będzie bez przymrozków i zapowiada nam się przede wszystkim walka z chowaczami, chowacz czterozębny, a w układzie zwalczania chorób, no to będziemy walczyć z Toprexem. Dodatkowo będziemy regulować oczywiście rzepak po to, żeby ten łan był wyrównany. Przy tym rozwoju i przy dbaniu o plantację możemy być spokojni, rokowania są dobre.
Jeśli chodzi o choroby, które występują na tej plantacji rzepaku ozimego, to jedyne, co tak naprawdę tutaj widać, to jest sucha zgnilizna kapustnych i są to porażenia występujące na najstarszych liściach. Natomiast to porażenie z jesieni praktycznie rzecz biorąc zniknęło, no bo liście zamarły. Natomiast bardzo ładnie widać też objawy pleśni śniegowej, tutaj o, czyli była wilgoć, pod śniegiem były warunki. Tu również sucha zgnilizna kapustnych, czyli nie jest to na razie jakieś porażenie, które by nam mówiło, że coś dramatycznego się dzieje, bo jak oglądaliśmy korzeń, szyjkę korzeniową i nasady ogonków liściowych, wszystko jest zdrowe. Natomiast baza infekcyjna jest, jest kwestia przebiegu warunków pogodowych i oczywiście profilaktycznie będziemy takowy zabieg wykonywać Toprexem na e, choroby liści i również zabieg regulacyjny, czyli w momencie, kiedy ta temperatura troszeczkę się nam podniesie, mogą to być najbliższe dwa trzy dni, bo wszystkie prognozy pokazują, że będzie ocieplenie w nocy, jak się pojawią temperatury cztery, pięć, sześć stopni, automatycznie będzie to sygnał do wykonania zabiegów.
Zobaczymy tutaj, jak wygląda obsada. szesnaście sztuk, czyli trzydzieści dwie. Czyli jak popatrzymy na optymalizację tego wysiewu, wydaje się, że obsada jest bardzo zróżnicowana. Po pierwsze, dążyliśmy, żeby było w granicach trzydziestu pięciu. W tej chwili wychodzi na to, że poprzez problemy związane z myszami, ale też problemy związane z technologią uprawy, tam gdzie pozostały duże ilości resztek pożniwnych, tamte wschody były ograniczone albo wręcz zerowe. Mamy obsadę między dwadzieścia a trzydzieści sztuk średnio na tej plantacji. Tu mamy szesnaście sztuk w kole, czyli trzydzieści dwie sztuki na metrze, ale zobaczcie Państwo, jakie potężne są to rośliny.
Praktycznie nie, nie widać wolnej przestrzeni już w tej chwili. Rzepak zakrywa całą powierzchnię. Wydaje się, że mm, tylko odpowiednie prowadzenie takich plantacji, bo to jest mocna plantacja, no pozwoli uzyskać maksymalny plon. Tu nie może być mowy o żadnym głodzie nawozowym, tu nie może być zaniechania terminowego stosowania insektycydów i też regulacja będzie bardzo ważna, bo jak popatrzymy, to mamy taki rzepak, ale mamy też mniejszy, delikatniejszy i aby wyrównać to kwitnienie i pokrój roślin, ta regulacja Toprexem będzie wręcz wskazana.
Takie fioletowe, antocyjanowe przebarwienia. Oczywiście jest to mowa o fosforze. Nie świadczy to o niskiej zasobności składnika, a o braku dostępności, no bo ponieważ wegetacja w roślinach ozimych rusza już od, już od około średniej dobowej temperatury na poziomie trzech stopni, no to fosfor jest dostępny od około dziewięciu do dziesięciu stopni. Jeśli aplikujemy nawóz typu nitrofoska, ten fosfor staje nam się dostępny już od około pięciu do sześciu stopni, ponieważ nawóz zawiera fosfor częściowo w formie polifosforanów. Niestety ostatnie dwa tygodnie przyniosły mocne ochłodzenia, temperatura w nocy spadła do około minus czterech, minus pięciu stopni, jednak rzepak pod kątem bardzo bogatego zaopatrzenia w makro i mikroelementy nie popękał. Nie mamy tutaj porozsadzanych szyjek korzeniowych. Jeśli chodzi o dokarmianie dolistne, yy, mamy w zamiarze wykonać zabieg T zero, o ile pogoda na to pozwoli i warunki, jeśli chodzi o temperaturę, wykonamy ten zabieg i łącznie z fungicydem czyszczącym zastosujemy tutaj nasz preparat Yaravita Combifos, który w swoim składzie głównie zawiera czterdzieści cztery procent fosforu wysoce energetycznego i pobudzającego system korzeniowy do, do wzrostu. Także pod kątem żywieniowym plantacja jest naprawdę dokarmiona na pięć plus.
I dlatego tu się nie obawiamy o jakiekolwiek braki, natomiast musimy mieć świadomość, że jeżeli roślina wybarwia liście, to wybarwia liście najstarsze. Dlaczego? No bo z tych najstarszych, w związku z tym, że korzenie mają problem z pobieraniem wszystkich składników, i makro, i mikro, no bo jest zimno, to w tym momencie wycofuję z najstarszych składniki pokarmowe, żeby zachować wszystko to, co jest niezbędne dla wzrostu najmłodszych.
Tak jest. Rzepak ozimy jest naprawdę rośliną, która te składniki odpowiednio pilnuje i, i zabezpiecza, aby uzyskać ten plon na jak najwyższym poziomie.
No i na deser zostawiliśmy sobie odmianę liniową S Y Ilona. W bardzo wysokim potencjale plonowania. Nie boi się chorób grzybowych, nie boi się fomy, nie boi się zgnilizny twardzikowej. Policzmy obsadę tutaj. czternaście, czyli dwadzieścia osiem sztuk na metrze. Ten przyrost już jest znaczny, również na pędzie głównym, dominującym. Rozgałęzienia boczne dopiero się formują, ale się formują, proszę zobaczyć.
I biorąc pod uwagę czas siania tej plantacji i możliwości plonotwórcze, to na pewno ta, przed tą odmianą jeszcze jest dużo. Ona rusza stosunkowo późno w stosunku do na przykład takiego Aganosa, ale biorąc pod uwagę możliwości plonotwórcze, właśnie dzięki temu unika czasami wiosennych problemów związanych z przymrozkami, gdzie odmiany wczesne są bardziej narażone na te przymrozki i pękają łodygi, czy uszkadzany jest kwiatostan. Przy odmianie Ilona takich problemów nie ma i liczymy, że dalszy przebieg pogody pozwoli jej odpowiednio zbudować masę i wytworzyć na tyle mocne pędy, że będą one obficie kwitły i jednocześnie dostarczą dużej ilości łuszczyn. Doskonały przekrój, żadnych wżerów, wad. Już też wzniesiony pęd główny, rozgałęzienia boczne. Ten odcinek, który tutaj widzimy, to jest prawie trzydzieści centymetrów. Idealnie była przygotowana na jesieni do zimowania, a w tej chwili rusza z impetem i jestem wręcz pewny, że ta odmiana, jak będziemy mierzyć plony, będzie rywalizowała z najlepszymi mieszańcami.
Jaką mamy na dzisiaj sytuację? Mamy rzepak w bardzo dobrej kondycji, w optymalnej obsadzie, praktycznie rzecz biorąc gotowy do startu, bo tak to na dzisiaj wygląda. Jeżeli popatrzymy sobie na wszystkie nowe przyrosty, to ładne, zielone, wybarwione liście, to wszystkie nowe przyrosty, które są. Oczywiście na starszych widać objawy chorobowe, ale skala, że tak powiem, i to, co się dzieje, nie jest problemem, bo to tak naprawdę wszystko jest przed nami. Bo działamy profilaktycznie, nikt nie będzie czekał, żeby działać interwencyjnie. Także tu mamy sytuację, można powiedzieć, bezpieczną i opanowaną. Z perspektywy regulacji czekamy na ciepłe noce.
Warunki? Tak.
Czyli jak tylko pojawią się ciepłe noce, trzeba będzie wchodzić z Toprexem. Z perspektywy insektycydów yy, czekamy na nalot, bo na razie nie ma nic, z tego co wiemy, bo każde miejsce trzeba traktować indywidualnie. Z perspektywy herbicydów mamy temat zamknięty, czyli jesienna ochrona i na dwuliścienne, i na jednoliścienne temat nam zamknęła, nie ma najmniejszej potrzeby robić tutaj cokolwiek. A z perspektywy dokarmiania dolistnego, no to jeszcze będzie robiony tutaj zabieg.
Tak. Jak kolega Robert tutaj wspomniał, czekamy na optymalne warunki pogodowe, ponieważ no, wszystkim nam zależy na tym, aby ochrona insektycydowa, fungicydowa oraz nawożenie dolistne były spełnione w odpowiednich warunkach. Mówimy tutaj o temperaturze. Dzisiaj mamy pierwszy dzień, w którym niestety jeszcze, znaczy dzisiaj mamy pierwszy dzień, w którym już mamy taką ciepłą pogodę i czuć tą wiosnę w powietrzu, aczkolwiek noce są chłodne i zapowiadany mamy dzisiaj przymrozek minus dwa stopnie. Wiadomo, że mimo optymalnych warunków w dzień i tej temperatury korzystnej na poziomie plus dwanaście stopni, no jest to, jest to jeszcze ryzyko, żeby preparaty, które zastosujemy, nie straciły na skuteczności. Dlatego w perspektywie tych kilku, trzech, czterech, pięciu najbliższych dni zabieg regulująco-fungicydowy łącznie z ochroną insektycydową i nawożeniem dolistnym zostanie przeprowadzony. Co do mieszalności preparatów Yara Vita z Toprexem, łączą się one kapitalnie. Mówimy tutaj o Kombifosie czy Brasitrelu. Jeśli mają Państwo inne koncepcje na temat mieszania większej ilości środków ochrony roślin, można to sprawdzić na, za pomocą strony tankmix kropka com, gdzie dany produkt Yara Vita możemy wybrać do połączenia z konkretnym środkiem ochrony roślin.
I zgodnie z zasadami bezpieczeństwa I dobrej praktyki rolniczej koniecznie, jeżeli jest coś nietypowego, coś nowego, jeśli chodzi o mieszaninę, zrobić sobie małą próbę z zachowaniem proporcji, kolejności.
i dobrej praktyki rolniczej.
To jest dla najzwyklejszego w świecie bezpieczeństwa. Szkoda później pół dnia na pracy nad opryskiwaczem, żeby go tam gdzieś odratować. Lepiej sobie to sprawdzić na małą skalę, szczególnie jeżeli są to nowe rozwiązania. Natomiast z perspektywy na dzisiaj to, co nas czeka, czyli naczynia żółte, obserwacje, kontrola występowania chowaczy.
tak.
W momencie, kiedy jest szybkie tempo wzrostu, aplikacja Toprexu, żeby zadziałać i fungicydowo, i regulacyjnie. Tyle w telegraficznym skrócie. Bardzo dziękujemy za uwagę.
Dziękujemy za uwagę.
Dzień zaczął się wcześnie.
Mamy taką presję.
Jakie rozwiązania?
I co nie zadziałało?
To to jest pytanie.
W tym roku warsztaty w internecie.
Jesteśmy tutaj dla Was.
Wreszcie pada.
Wjeżdżamy
i załatwiamy sprawę.
Żeby nie zaprzepaścić tego, cośmy zrobili.
Co nam to daje?
Zobaczmy z bliska.
Będzie dobrze.
Jeżeli macie jakiekolwiek pytania,
zapraszam.
Dzięki.